Moi kochani, w dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus przedstawia się nam jako dobry pasterz, który ym, prowadzi swoje owce, powierzonych mu ludzi, do pełni życia, do pełni szczęścia. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale w tej Ewangelii jest taki fragmencik, gdzie Pan Jezus mówi, że ten pasterz zna swoje owce po imieniu. Staje na ich czele, woła je, staje na ich czele i je prowadzi. Znać kogoś po imieniu w kulturze hebrajskiej to znać tę osobę bardzo dokładnie, znać jej uczucia, myśli. Pan Jezus dzisiaj każdemu z nas chce przypomnieć, że nie jesteś nikim anonimowym dla mnie. To nie jest tak, że mam, ile jest, siedem miliardów ludzi, tak chyba na świecie, że mam tylu ludzi na głowie, w związku z tym nie mogę się tobą wystarczająco zająć. Pamiętajcie, że relacja z Panem Jezusem jest taka, jakbyś był jedyny, jakbyś była jedyna na świecie. Trzeba sobie tak wyobrażać, tak stawać na modlitwie, że oto On patrzy na mnie, jakbym był jedyny, jakbym była jedyna na świecie. E, On cię zna dokładnie, do końca. Nie ma żadnego uczucia, żadnego lęku, żadnej obawy, żadnego grzechu, którego On by nie znał. A jeżeli to są trudne rzeczy, to On chce je uleczyć, a grzechy chce przebaczyć. Ale On chce nam powiedzieć, nie bój się do mnie zbliżyć. Ja jestem dobrym pasterzem, który zna owce swoje. I będziecie się uczyli w ciągu całego waszego życia rozpoznawać ten głos dobrego pasterza, ten głos, który was, kogoś, tego Pana Jezusa, który was zna i który was kocha. Ale jednocześnie każdy z nas spotka w swoim życiu głos złodzieja i rozbójnika, o którym również Pan Jezus mówi w dzisiejszej Ewangelii. Ci, którzy przychodzą tylko po to, żeby kraść, zabijać i niszczyć. Z głosem rozbójnika mamy zawsze do czynienia wtedy, kiedy ktoś nam proponuje jakąś drogę życia, szczęścia, spełnienia, kiedy ktoś mówi nam, że będzie bardzo fajnie, że będzie naprawdę bardzo dobrze, pod warunkiem, że odrzucimy któreś z Bożych przykazań, że nie weźmiemy sobie do serca całej Ewangelii. Pan, Pan Bóg będzie wam wtedy przypominał, każdemu z nas przy, przypomina wtedy w sumieniu. Uważaj, to nie jest droga życia. Jeżeli to zrobisz, jakby odrzucisz moje słowo, złamiesz przymierze ze mną. Y, oczywiście, jak ktoś tak zrobi, to, to jest bardzo smutne, ale Pan Jezus wynalazł lekarstwo, sakrament pojednania. Y, Ale, ale będzie nas ostrzegał. I zwróćcie uwagę, uczcie się rozpoznawać tego głosu, ten głos, y, dobry głos y, Pana Jezusa, który przemawia do nas przez Ducha Świętego, ale też i ten głos rozbójnika, który czasami bardzo bezczelnie proponuje nam y, drogi i recepty na szczęście, które są kompletnie sprzeczne z Ewangelią. Pamiętajcie, złodziej i rozbójnik nie zna nas, ani nas nie kocha. Zna nas bardzo powierzchownie. Nie wiem, czy macie, yy, zobaczcie, że jak kogoś nie lubicie, yy, to znacie go powierzchownie. Jak ktoś nas nie lubi i nie kocha, to zna nas bardzo powierzchownie. Nie ma dostępu do głębi naszego serca. Otwieramy się tylko przed kimś, kto nas kocha. A Bóg nas kocha i zna nasze serce. Więc niech nam da wszystkim łaskę w tym czasie wielkanocnym, żebyśmy Go jeszcze bardziej wybrali, żebyśmy jeszcze bardziej wybrali Pana Jezusa na naszego Króla i żebyśmy Mu jeszcze głębiej zaufali. On jest dobrym pasterzem i zna nas po imieniu.